Z D P S-em i trzech supportów. Sam jeden ze swoim D P S-em to robi. O, czy dziewięćdziesiąt parę już nawet. O! Lwi pazur. Pewnie znowu będzie jakiś badziewiasty. Ta broń tak rzadko wypada, że masakra.
No.
Czekaj, to jest... Da. Jedna z tych dwóch...
Do Uliany.
To nie disenchantuj jej.
Dobrze. Jak na zwykłą to tragiczna nie jest.
Pokażesz?
Dość wysoki rol ma. Dać jak chcesz.
Słucham?
Ja ci ją dać jak chcesz, bo ja mam lepszą.
To poproszę. O kurczę.
Mam taką, no.
Cooldown reduction trzeba zrobić, tak?
O, koniecznie.
Dobra.
Ulianę koniecznie musi.
A ten drugi to jaki, jaka to jest ta broń? Ta druga?
Pięść Astura Skła.
Już ci linkuję.
Wiem, że e, tragedia jest z tą drugą bronią.
No, ja nie, ja nie mam jej starożytnej wersji.
Ona...
Ja mam taki lwi pazur.
Dobra.
Druga jest taka.
A ty... O, to niektórzy mają szczęście, będzie to mi leci starożytna, tak?
Nie leci, tylko się z kostki wyciągnęło.
<laughs>
Za pięć, za pięć tysięcy oddechów i nie powiem ile innych rzeczy jeszcze.
<laughs>
Ile tysięcy dusz poszło na to, żeby w ogóle tą broń starożytną wyrolować. No, masakra.
Mogę zamykać?
No, a mam, a mam jeszcze jedną taką, tylko się nad nią zastanawiam, bo ma słaby rol na obrażenia od eksplodującej dłoni.
No weźmy nawet, masz, masz dwie.
Mam dwie takie. Ta druga to mi wypadła parę dni temu.
Gdyby, gdyby było P V P, to bym cię już, wiesz, zabiła normalnie. Supportem bym cię zabiła.
Słuchaj, e, ja ci coś powiem. Ty go możesz zabić nawet teraz w P V E.
Jest P V, jest P V P.
Wejdziemy do Rifta.
Tak, nie leczyć go! <laughs>
Nie lecz go.
Ci to o wiele łatwiej niż jakby się znalazła na arenie z nim. Dawajcie, odpalajcie, lecimy.
Jak, jak pójdzie ze mną na arenę, ja wezmę swojego D H i mnie nie zabije. Nie ma takiej opcji.
To ja wezmę któregoś swojego decha. To się pobawimy.
Nie ma sprawy. Możemy się pobawić. Tylko że ja mam bardzo dużo D P S-u <laughs> na swoim. No dobrze.
Ale nie, to byśmy, byśmy wiesz, musieli mieć umowę, że nie rozdajesz mistrzowskich wtedy, bo masz o trzysta więcej mistrzowskich, więc byłoby to nie fair wobec mnie, jeżeli miałbyś się rozdane.
Dobrze, to mogę je zlikwidować.
Ale wydaje mi się, że walka pomiędzy dwoma dechami byłaby dość krótka.
No byłaby dość krótka.
Do pierwszego strzału.
No właśnie.
E, kiedyś z... koleś wszedł i powiedział, że Monkiem to on, wiesz, on, on mnie zabije, ja nie dam rady, nie? Nie był w stanie mnie Monkiem zabić, choćby nie wiem co robił. Starczy jedną pasywkę dobrą wziąć na D H i...
No, a nie chcesz powiedzieć jaką, bo czeka cię przeprawa ze mną.
A jest tutaj P V P?
Jest, znaczy są takie areny, że można se wejść i tam se coś popykać, nie?
Poważnie?
Tak, no.
To ja nawet sobie sprawy nie zdawałem z tego.
Ale to jest taka, wiesz, no, bzdura można powiedzieć.
Chcemy tu stać z tymi mamami? Bo tak...
No wysadzić to trzeba, nie stać.
To już możemy iść dalej, bo tu została elita i nie ma co wysadzać.
Dobra.
No rusz się, no. Nie rozumiem czasem tej postaci na tym monku. Używam odskoku, ona kompletnie nic nie robi. Zużywa tylko ładunki i stoi w miejscu.
Stałeś?
Tak.
No dawaj. Co ty się tak dziwnie ruszasz?
To mam laga, no. Nie ruszam. A chyba bo...
Przesyłam cię mentalnie trochę mojego internetu, żeby ci nie lagowało.
Nie, internet to akurat mam dobry, to jest wina po prostu mojego komputera. No i to...
To przesyłam ci nasze zimno z Norwegii, żeby ci ochłodził komputer, może przestanie lagować.
Dawaj. Wysadzaj. Markuj przede wszystkim.
Próbuję.
Dobra, chodźmy. Nie wiem, czy góra, czy tu, ja nie znam.
Żółty jest do dobicia, on ledwo co żyje, a ja padłem przy nim. O. Nie wybuch zabił.
Ho, ho, ho! Podeszłam, chciałam cię podnieść i mnie wybuch zabił.
Ty to yy, musisz bańkę dać tak, żeby ustać w tej bańce. Wtedy możesz próbować podnosić. Dawać, dawać, dawać na dół.
Idę, idę, ale na dole jest ślepa.
Dobra, ale wysadzi to tutaj stoi w takim razie. Idziemy góra, góra.
No dawajcie, dawajcie, tu o, sporo mobów idzie.
Dobrze.
Tam coś więcej?
Nie.
Zaraz przyciągnę, co tam mogę, to przyciągnę. Tak czy inaczej wysadzać. Dobra.
Ehm... Nie.
Ojej, jestem elita z bańką. To ściągasz teraz tylko ty. Też.
Dobra, spadamy stąd, bo są lasery. Chodźcie w górę, dalej idziemy.
Marku, wysadzaj w prawo góra. Idziemy, idziemy. O, przyleciała elita za nami. Boss. Dobrze, idziemy dalej. Dobrze. Kontynuujemy wyprawę na górę. Wyładowania. No to bijcie tam.
Prawo, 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 prawo góra. Nice. Dobra. Ojej, oj, idziemy. No wysadzać, wysadzać. Dobra, idziemy.
Dzięki.
Idziemy czas. Powtórz. No dobra, to idziemy dalej. Wyjście. Wyjście.
Ach, zabili mnie przy samym wyjściu.
Ile masz czasu na powstanie?
piętnaście.
Dobra. To tu wystoimy bez ciebie. Chwilę.
pięć.
No to dawaj, markuj i lecimy. Kompresuj to jeszcze, kompresuj to jeszcze, tutaj są elity. Panie healer.
Ja cały czas przecież ten, próbuję je przyciągnąć, ale one nie chcą.
Dobrze, dobrze. Spoko. Teraz coś damy radę wsadzić, czy już nie?
Ja wiem. Wątpię. Myślę, że powinniśmy iść dalej. Nie skończyły zasoby. One nie striggerować tego.
Oj, oj, oj.
O, tu będzie gitara.
Dobra. Kontynuujemy wyprawę. Mamy dwa zestawy elit już. Tu jest moc, dobra. To nawalać.
Wziąłeś ją?
Tak? Przesuńcie się tutaj.
Gdzie jest tutaj? A tu jest.
Niżej, niżej, w dół. Tu jest dużo mobów.
Tak. Kontynuujemy wyprawę.
Chodźcie w dół.
No. Dobra, dół, dół, lewo, dół.
Dobrze. Dobra. Cofamy się w dół.
Padajmy stąd, bo oni nas dojadą.
Tak, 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 tak. Eee, no tak, tak, tak. Prawo góra. Znaczy lewo góra. Ekstra. Ach.
O, kulioza. O ja.
Nagrywasz?
No.
Tak. To trzeba będzie na, na sekundę przed zabiciem się zatrzymać i poczekać, aż czas minie.
Nie! <laughs> Lol.
Ktoś padł tutaj?
Mhm.
Ta, on długo padł.
Nie zarejestrowałem tego. Skupiłem się na cooldownach.
No, jak padnie jeszcze raz albo dwa, to nie zrobimy tego.
Nie padnie.
Kulioza jest strasznie ciężki do zabicia, bo on ciągle skacze, rusza się, ucieka. Jego wicharki są mordercze strasznie.
Jej.
Tak!
<laughs> Gratki, gratki.
Jej! Udało się! Dziękuję.
Muszę wydać odłamki.
No mimo wszelkich przeciwności losu się udało, tak?
Tak!
Jej!